Śmiało, idź powoli, powoli, jeszcze, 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 jeszcze troszkę.
Coś ty powiedz.
Stop. W lewo twoje się odwróć. Teraz w prawo. I proszę do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery.
Matko święta.
W prawo swoje się odwróć. Idź prosto.
O matko,
Jeszcze, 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 jeszcze. Żartowałem.
Może ja czuję, jakby była ściana.
W lewo się odwróć.
Nie,
W lewo.
W lewo się odwróć. Idź prosto. No śmiało, nie bój się, tylko krzesło. No jak ty chodzisz prosto? No, prosto, bardzo ładnie. Teraz w lewo się odwróć. Prosto. Nie tak bardzo. O, prosto.
Ale ksiądz mnie prowadzi mnie jak nie wiem. Ja pewnie idę 10 razy tą samą drogą.
Prosto, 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 prosto. W lewo się odwróć. Za bardzo. Możesz iść prosto. Uważaj, bo stoję.
A dobra.
Brawo!
Piąteczka,
Woo!
Ej! Trzymaj.